Zespół Szkół Ekonomicznych od wielu lat uczestniczy w międzynarodowych projektach wymiany uczniów. 2 tygodnie temu w ramach projektu 15-osobowa grupa z Ekonomika miała okazję gościć we Francji w przepięknej miejscowości Pontivy. Teraz z rewizytą do Radomia na tydzień przyjechała grupa z Francji, 19 uczniów i dwóch nauczycieli.
W ramach tego programu mieli także wycieczki krajoznawcze, mieli zajęcia w szkole, mieli różnego rodzaju warsztaty, poznawali tradycje Francji, różne obyczaje, kulturę, oczywiście i język obcy.
Takie wymiany to świetna okazja do poznania nowych krajów, to także wspólna wymiana doświadczeń.
Jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam wziąć udział w wymianie, ponieważ dzięki temu otworzyłam się na podróże, na świat oraz na język.
Mogłem poznać nowych ludzi, nowy kraj, nową kulturę i to rozwinęło na pewno moje zdolności językowe.
W szkole przebywają także nauczyciele z zaprzyjaźnionej szkoły z Hiszpanii, którzy w ramach projektu Erasmus+ przez najbliższy tydzień będą dla uczniów Ekonomika prowadzili zajęcia z przedmiotów zawodowych wyłącznie w języku angielskim. Zajęcia dotyczą m.in. zakładania i prowadzenia własnej firmy czy prowadzenia rozmów biznesowych.
Projekt mający na celu szkolenie naszej kadry, jak i danie możliwości tamtej kadrze na to, by sprawdzili swoje umiejętności w środowisku międzynarodowym z młodzieżą, która nie mówi w ich języku narodowym. Tak więc jest to bardzo inspirujące, ale jednak wyzwanie dla obu stron.
Szkoła planuje kolejne wymiany i nie tylko ze szkołą w Pontivy. W przyszłym roku ma odbyć się wymiana z zaprzyjaźnioną szkołą w Holandii.